Witam na wykładzie o prędkości średniej. No i teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o prędkość, no to trzeba by sobie usystematyzować jakieś rzeczy i prędkość średnią. Wyobraźmy sobie, że mamy do czynienia z osią czasu T. I no nie wiem, mamy jakiś odcinek w T0, jakiś czas początkowy, nazwijmy go 0. I teraz tak, gdzieś pojawia się odcinek czasu T i tutaj taki sam odcinek czasu T. Rozumiemy, na czym rzecz polega. Polega rzecz na tym, że, nie wiem, mamy zadanie, kiedy motocyklista przez pół godziny jedzie z prędkością V1 i następne pół godziny jedzie z prędkością V2. Nasze zadanie to jest wymyśleć, i z jaką prędkością średnią jechał całą godzinę, tak? Tego typu jest to zagadnienie. Czyli zauważmy, co my tu mamy. Mamy stałe T, bo w jednym i w drugim odcinku czas jest stały. Przypomnijmy sobie wzór na prędkość średnią. Droga do czasu. Proszę zobaczyć, w tym zagadnieniu, o którym tutaj mówimy, czas jest stały, czyli taki sam. Dwa odcinki czasu są stałe, czyli tutaj jest tak jakby pineską czas przypięty, tak? On się nie rusza. Natomiast zmiennymi są, moi drodzy, prędkość średnia i droga. Pamiętamy z fizyki, jakie to są wielkości względem siebie, prędkość i droga. Wprost proporcjonalne, brawo. Wprost proporcjonalne, czyli zapiszmy sobie tutaj prędkość i droga wprost proporcjonalne. Zapamiętajmy, nie będziemy zapisywać. I teraz w tym przypadku spróbujmy obliczyć prędkość średnią. No to prędkość średnia, tak jak tam we wzorze napisałem, to jest droga do czasu, cała droga S przez cały czas. Tutaj jest, ten wzór to jest wzór ogólny, to na niego nie patrzymy, a ja tutaj spróbuję cały czas T napisać, T duże, tak? I T duże to jest T, pierwszy czas przejazdu plus drugi czas, czyli T duże to jest tak naprawdę 2T małe.
I teraz z tego wzoru po lewej stronie w ogóle można policzyć, że tak powiem, pierwszą drogę i drugą drogę. No bo tutaj też jest ukryta w tym pierwszym odcinku jakaś droga przejechana i tutaj też jakaś droga przejechana, tak? No i moi drodzy, w tym pierwszym odcinku czasowym pierwsza droga musi być wyliczona. No zrobimy to bardzo łatwo. Pierwsza prędkość równa się S1 do T, czyli mnożąc obustronnie to równanie przez T, otrzymamy V1 razy T równa się S1. Tak? I podobnie będzie z V2, no nie? V2 to się równa S2 do T małego, do tego T tym razem, tak? Mnożąc rzecz przez T, otrzymamy V2 równa się, przepraszam, V2 razy T równa się S2. No to wracamy do naszego głównego wzoru na całą prędkość średnią, tak? Na całą trasę. Równa się. No to mamy S1. Droga jest podzielona na dwa odcinki. To, co przejechał w pierwszej części i to, co przejechał w drugiej części. No to w tym momencie dzielimy rzecz przez cały czas przejazdu, te duże, a te duże wiemy, że to są dwa te małe, tak? No to pracujemy dalej. S1 i S2 podstawiamy ze wcześniej wyliczonych efektów, tak? Tu i tu. Czyli S1 równa się V1 razy T dodać S2, czyli V2 razy T. Wszystko dzielone przez 2T. Równa się. Popatrzmy, w liczniku wyciągnę T przed nawias i otrzymuję V1 plus V2 przez 2T. Ciach, ciach. I to jest równe V1 dodać V2 przez 2T. Przez 2, przepraszam. Przez 2. Czyli widzimy, że w tej sytuacji mamy prędkość średnią jakoś średnią arytmetyczną, tak? To jest średnia arytmetyczna V1 i V2. Ale proszę zapamiętać, że to jest w sytuacji, gdy czas jest stały, a wtedy droga i prędkość są wprost proporcjonalne, to wiadomo, tak? Czyli gdy ruchome są wielkości wprost proporcjonalne, to wtedy używamy średniej arytmetycznej. Zapamiętajcie, średnia arytmetyczna dotyczy sytuacji, gdy w tej proporcjonalności zmiennymi są wielkości wprost proporcjonalne. Czyli jeszcze raz powiem, jaka to jest sytuacja. Nie wiem, motocyklista pół godziny jedzie z prędkością V1, pół godziny z prędkością V2. Jaka jest prędkość średnia na trasie całej? No to bez wahania bierzemy średnią arytmetyczną prędkości, tak jak żeśmy tutaj wykazali, tak? Natomiast za chwilę zajmiemy się zagadnieniem troszeczkę intuicyjnie odmiennym i tutaj młodzież bardzo często robi błędy. Mianowicie zajmiemy się sytuacją, kiedy motocyklista pokonuje 2 kilometry powiedzmy z jedną prędkością, a następne 2 kilometry z drugą prędkością. Jak wtedy średnią prędkość policzyć? Rozumiemy? Tu zajmowaliśmy się sytuacją, kiedy jakiś stały czas był z jedną prędkością i jakiś czas taki sam jak poprzednio z drugą prędkością. Wtedy prędkość średnia to średnia arytmetyczna dwóch prędkości. Odmiennym zagadnieniem jest, gdy motocyklista powiedzmy, no nie wiem, 10 km jedzie z jedną prędkością, następne 10 km z drugą prędkością. I to sobie omówimy na następnej karteczce. No, mamy czystą karteczkę, czyli teraz zrobimy sobie nie oś czasu, tylko drogę. Tu jest S. No i teraz powiedzmy, że mamy punkt startu i dwa równe odcinki drogi. I powiedzmy, że tutaj będzie S małe jedno, S małe drugie. Przepraszam, tutaj nie numerujemy, bo to jest to samo S. Tak? Czyli cała droga, którą nazwę S duże, równa się S plus S. Tak? Czyli równa się 2S. I tutaj kojarzymy wszelkie zadania, takie zadanie z naszej matury, chyba próbnej, którejś tam, jak Jolka jechała droga do szkoły i z powrotem, tam jakieś warunki. To jest ta sytuacja, tak? Wszelkie drogi tam i z powrotem obejmują ten problem. I teraz zastanówmy się, że ten motocyklista przysłowiowy przejechał odcinek S drogi z prędkością V1, tak? I w czasie T1.
Po czym po odcinku drogi S przygazował, czy tam zwolnił, wszystko jedno, jakieś V2 w czasie T2. I pytanie, które sobie zadajemy, jaka jest średnia prędkość motocyklisty na całej trasie, tak? No to przecież my znamy wzór na prędkość średnią, tak? Jak zwykle prędkość średnia to jest cała droga S do całego czasu T. Tutaj jeszcze napomknę, że T duże cały czas to jest oczywiście T1 dodać T2. I zauważmy, że tutaj droga znowu jest stała, tak? Droga jest stała, S stałe, stałe, czyli zmienne wielkości, które nam się tutaj zmieniły, są to jakie wielkości? Proszę zobaczyć. Prędkość i czas. Czyli są to wielkości względem siebie jakie? Odwrotnie proporcjonalne, tak? Zapamiętajmy sobie to, że jeżeli mamy wielkości odwrotnie proporcjonalne, to zajdzie ta sytuacja, którą się teraz zajmujemy. Najprawdopodobniej jest ona odmienna od poprzedniej. No to pracujmy. S, no to jest dwa małe s, to wiadomo. No, jeżeli chodzi o czas, to będziemy musieli tutaj napisać T1 plus T2, tak? Dwa małe s-y, T1 dodać T2. No i teraz znowu ze wzoru na prędkości V1 i V2 trzeba by wyliczyć T1 i T2. No to V1 równa się S dzielone przez T1, tak? Nas interesuje wyliczenie T1 teraz, żeby go wstawić w to miejsce, tak? To nas interesuje, tutaj. Zgadza się? Wobec tego, co trzeba zrobić? No pomnożyć całość przez T1 i podzielić przez V1. Zatem otrzymamy T1, przepraszam, równa się S przez V1, tak? No i analogicznie T2 to jest S przez V2. No to pracujemy. 2S przez S przez V1 dodać S przez V2. Równa się. No to 2S dzielone. S wyciągamy przed nawias i w nawiasie zostaje 1 przez V1 dodać 1 przez V2. S-y się skracają i zostaje 2 przez 1 przez V1 dodać 1 przez V2. I taka wielkość to jest oczywiście średnia. Jaka? Harmoniczna oczywiście.
I trzeba mieć świadomość tego, że w takiej sytuacji używamy średniej harmonicznej. W tym momencie ja bym chciał jeszcze jeden taki fajny eksperyment zrobić. Wyobraźmy sobie, zaraz sobie zrobimy nową karteczkę. Moi drodzy, teraz się zastanowimy nad następującym problemem. Już wiemy o tym, jak wygląda prędkość średnia w sytuacji, gdy mamy stałą drogę, tak? Odcinki drogi podzielone na dwie równe części. A teraz zastanówmy się tak, gdy mamy drogi te same, gdy mamy drogi te same i moi drodzy, nie mamy polecenia szukania prędkości średniej, tylko mamy prędkość średnią, mamy V średnie, mamy, moi drodzy, V1, a chcemy znaleźć, szukamy V2. To nas interesuje w tym momencie, dobrze? Czyli zagadnienie, które rozważaliśmy poprzednio, to było takie, że mieliśmy drogi te same, mieliśmy V1, V2, chcieliśmy prędkość średnią, no to wyznaczyliśmy, że jest to średnia harmoniczna, tak? A teraz zagadnienie w tym samym świecie, w tej samej rzeczywistości, tylko co inne jest dane, co inne szukane. Czyli trzeba wykorzystać wzór na średnią harmoniczną i tylko co innego wyliczyć, tak? No to my, moi drodzy, wiemy, że prędkość średnia w tej sytuacji, gdy drogi są te same, no to jest równe 2 do 1 przez V1 dodać 1 przez V2, tak? I teraz co? Musimy troszeczkę tutaj powojować w celu wyliczenia czego? V2. V2, które jest tutaj ukryte. No to nie ma wyjścia, musimy tutaj zakasać rękawy. Mnożymy całość przez mianownik 1 przez V1 dodać 1 przez V2. No to mamy V średnia razy 1 przez V1 plus 1 przez V2 równa się tej dwójeczce, co została tu u góry, tak? Bo się reszta skraca. No i musimy się zacząć dobierać do czego? Do V2. No to trzeba się pozbyć V średniej, tak? Co robiąc? Było mnożenie, to my dzielimy, tak? Dzielimy. Zatem zostaje 1 przez V1 dodać 1 przez V2 równa się tej dwójeczce przez V średnie, tak?
No to moi drodzy, 1 przez V2 tutaj nas będzie interesowało, czyli to zostawimy w spokoju. Równa się 2 przez V średnie odjąć 1 przez V1, tak? No to pracujemy dalej. Może z prawej strony wspólny mianownik, po to, żeby na końcu odwrócić sytuację, tak? No to już pracujemy. 1 przez V2 równa się. Broń Boże, żeby ktoś nie wymyślił tutaj, że skoro mamy takie równanie jak tu, to wobec tego V2 równa się V średnia przez 2 minus V1. Wszystko po kolei poodwracać. Nie, tu mamy minus. Najpierw wspólny mianownik, dopiero odwrócić, tak? Jasne? No to wspólny mianownik. Jaki będzie wspólny mianownik? V średnia razy V1, tak? I moi drodzy, mamy 2V1 odjąć V średnia w liczniku, tak? W tym momencie mogę co zrobić? Odwrócić kotki ogonkiem wszystkie, tak? Z lewej i prawej strony. Czyli V2, to czego tak skrupulatnie szukałem, równa się V średnia razy V1 dzielone przez 2V1 odjąć V średnia. I teraz wyobraźmy sobie, moi drodzy, że V2 jest uzależniony od V1. Że to są zmienne, niewiadome. Czyli można by, ja tak językiem, który już będziemy widzieć, tak? Jeżeli powiemy sobie, że Y to jest równe V2, a X to jest V1, i jeżeli to zapiszemy, Y równa się, proszę spojrzeć, V średnia to jest jakaś stała, która jest dana, razy X dzielone przez 2x odjąć ta V średnia, to my tu mamy do czynienia z czymś znanym nam, tak czy nie? Chciałbym, żeby tutaj się nad tym zastanowić. No, czyli mamy taką zależność V2 równa się V średnia razy V1 przez 2V1 minus V średnia. Spróbujmy zbudować funkcję i dowiedzieć się coś o jej wykresie w ten sposób, że mamy funkcję V2 zależną od V1.
Zauważamy, że ta funkcja ma postać funkcji wymiernej, czyli spróbujmy dowiedzieć się coś o hiperboli, która jest jej wykresem. No, spróbujmy doprowadzić do postaci jakiej? Kanonicznej funkcji takiej właśnie homograficznej. No to wyciągamy przed nawias prędkość średnią dzieloną przez 2. I otrzymamy co? W liczniku zostanie samo V1, a w mianowniku dwójka jest wyciągnięta, czyli zostanie V1 odjąć prędkość średnia dzielona przez 2. Równa się. V średnia dzielone przez 2 zostanie, a w nawiasie ja teraz wykonuję taką operację. V1 minus V średnia przez 2 plus V średnia przez 2. Po to, żeby się dokopać do postaci kanonicznej. No i teraz, moi drodzy, spójrzmy. Rozdzielamy ten ułamek na dwie części. To będzie pierwsza część, a to będzie druga część, tak? Równa się. I mamy prędkość średnia przez 2 razy. Zielona pętelka daje jedynkę. Dodać prędkość średnia przez 2 dzielone przez V1 minus prędkość średnia przez 2. No to, moi drodzy, już mamy tutaj w nawiasie ładną postać kanoniczną, gdzie możemy zlokalizować P i Q, no ale mamy jeszcze stałą przed nawiasem, tak? No to wykonajmy to mnożenie. Zapiszmy może w postaci takiej, że najpierw może to wyrażenie żółte, tak? Przemnażamy, tylko przemnażamy to całe w ten sposób razy licznik. I otrzymamy co? V średnia kwadrat przez 4 dzielone przez V1 minus V średnia przez 2. No i teraz jeszcze zostało nam przemnożyć to żółty ułamek przez jedynkę, czyli dostaniemy dodać V średnia przez 2. Moi drodzy, przyjrzyjmy się tej postaci. Tu będzie P, tu będzie współczynnik A, a tu będzie współczynnik Q. Czyli mamy tak naprawdę postać kanoniczną. Proszę spojrzeć, A przez x minus P plus Q to jest postać kanoniczna hiperboli, którą z łatwością rozczytamy, tak? Zatem W tym momencie możemy przejść do jakiegoś rysowania wykresu. No zatem zobaczmy, mamy tu jakiś wykresik, jakiś układ współrzędnych. Spróbujmy coś porysować. Moi drodzy, czyli skala oddalenia hiperboli od osi, od początku układów współrzędnych jest uzależniona od A. Czyli jak tutaj mam tą, powiedzmy, bazową hiperbolę, moi drodzy, A przez X i po przesunięciu o wektor PQ otrzymuję A przez X minus P plus Q, no to A u nas to jest V kwadrat przez 4, czyli jak rysuję bazową hiperbolę, to dla jedynki mam, powiedzmy, że gdzieś tutaj V średnia kwadrat przez 4 i dostaję punkt. Podobnie tutaj symetryczny punkt i rysuję tą bazową hiperbolę, tak? Rysuję ją sobie. I analogicznie symetrycznie z drugiej strony jakoś tam, tak? To jest ta hiperbola v średnie kwadrat przez x, tak? V przez 4 to jest O i dopiero przez x. I teraz to wszystko muszę przesunąć o wektor PQ. U mnie wektor PQ to jest V średnie drugich, to jest P, a Q też V średnie drugich. Czyli, no nie wiem, improwizuję, niech tutaj będzie gdzieś V średnie drugich, V średnie drugich. Tak? I teraz robię translację całego układu i powstaje mi jakaś tam nowa hiperbola w nowym takim podręcznym układzie współrzędnych, tak? Widzimy? Tu. Ja ją jeszcze pogrubię. Właśnie chodzi o te asymptoty, one są tutaj kluczowe. Proszę zobaczyć, że asymptota pionowa tej funkcji, tak, tej funkcji naszej v1 równe kropki, kropki, to jest tak naprawdę v1 od v2. Ile wynosi asymptota pionowa? V średnie drugich, czyli jest poza dziedziną, tak? Czyli V2 tak naprawdę należy do R za wyłączeniem, no oczywiście R+, bo nie mówimy o prędkościach ujemnych, za wyłączeniem V średnie przez 2. Bo nie ma w dziedzinie tej wielkości, jasne?
I teraz często konstruuje się takie zadania, gdzie nie ma prędkości, żeby prędkość średnia wynosiła ileś tam, tak? To jest sztuka wcelowania się w to miejsce, tak? Zadanie z Indianinem, przypominam. No. No to by było na razie tyle. Dziękuję, to w zadaniach jeszcze będzie powtarzane.